Cześć wszystkim, z tej strony Nishiya, witam Was w siódmym odcinku z serii Jotun i Meley bez item shopu. Ostatni odcinek zakończyliśmy na wbiciu przez Ninja 95 levela i jak może niektórzy pamiętają, został nam tam mieczyk, broń młodego bohatera, na tydzień, a że zdecydowaliśmy ubrać ninja od razu w jakieś sztylety zodiaku, to trzeba było wbić 10 leveli właśnie w te 7 dni. Expić będziemy oczywiście na metkach w Zaklętym Lesie. Szukamy więc strażnika Entai w świątyni Ohao, który respi się zazwyczaj na zakończeniach korytarzy. Najprościej jest po prostu zatrzymać się na końcu którejś alejki i tam zmieniać channele, aż go nie znajdziemy. Możecie teraz zobaczyć, jak moja ninja radziła sobie na metkach 100. level w Zaklętym. EQ, w jakim ninja bije, było pokazane na naszym ostatnim filmie, a tutaj możecie zobaczyć, ile mamy na wiatr i ile do Peżeta. Ninja nie ma na sobie żadnych kostiumów, jak widać nie są one potrzebne, bo radzi sobie wystarczająco dobrze. A tutaj pokaz level upów. W międzyczasie pokazujemy, ile czasu zostało nam na broni młodego bohatera. W końcu udało nam się wbić 105 poziom. Udało nam się wyrobić przed końcem czasu. Na mieczu zostało 18 godzin. Jak się tak popatrzy, to może się wydawać, że szybko wbiliśmy te 10 poziomów, ale w rzeczywistości było to co najmniej 10 godzin ręcznego ekspienia dziennie przez tydzień. Oczywiście ekspiliśmy na zmianę, raz ja, raz Nageshi, ale i tak było to męczące. W międzyczasie zakupiliśmy sztylety Zodiaku. Daliśmy za nie 8 won i trzeba było jeszcze je ulepszyć na plus 8. Zobaczcie, jak poszło.
We'll be driving down the state, yeah. Looking around for the next crowd, yeah. Going our own way, trying to find a new route, yeah. We'll be going in circles, trying to find a way, searching for the things we do, yeah. Drop top without a choice, yeah. Hair blown round to the window, singing stupid noise with you. I just wanna get to know ya. I wanna go far to the coast, yeah. I wanna drive fast to the ocean. I wanna know all of you. Growing old like a ghost, yeah. I wanna have kids of my own, yeah. Live a life till it's over. But until we do, it's sleeping too long. Yeah, I'm feeling a little crazy. Sat at home being lazy. Wanna travel till I'm 80, flying with you. Wanna take on the world and do something. With you by my side like it's nothing. Wanna buy you things that you wanted. Wanna find you, drop top without a choice, yeah. Hair blown round to the window, singing stupid noise with you. I just wanna get to know ya. I wanna go far to the coast, yeah. I wanna drive fast to the ocean. I wanna know all of you. Growing old like a ghost, yeah. I wanna have kids of my own, yeah. And live a life till it's over. But until we do, it's sleeping too long. It's sleeping too long. It's sleeping too long. It's sleeping too long.
Próba na 7, siedzi. I uwaga, na 8 czy wejdzie? Jest! Tutaj klipy z miksowania i ulepszania różnych itemków i podbijania szarf.
I don't know where the time goes, just flies when I hold you close. In my arms with your eyes closed, for the first time I've got hope. I don't ever wanna lose you now. I don't think I'll make it here without. I don't ever wanna lose you now. I don't think I'll make it here without. 'Cause it's you and only. 'Cause it's you and only you.
Otwieranie skrzynek szczeniaka. Szaman dropnął kana z pierwszej szkatki, no więc teraz spróbujemy na ninży.
You come to you. You're mine, mine, mine. It's right, right, right. It's right, right, right. Right now. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you.
To już niestety nie było takiego szczęścia. Ostatecznie jak cena szkat skoczyła z 1 do 1,5 wona, byliśmy zmuszeni zrezygnować z otwierania. Teraz możecie zobaczyć klipy zestawiania części szopków. Nasz zarobek nadal opierał się głównie na handlu i robieniu alchemii w sumie na 10 postaci. Dodatkowo wyciągaliśmy już pierwsze antyki z naszej fabryki korów.
Tell me what must
W kolejnym odcinku przerzucimy się już na szczęście na lepszy zarobek, więc koniecznie oglądajcie.
Try to let go of all of the nonsense that you, boy, that you put me through. I give it all to you. I do it all for you.
A teraz pora na długą walkę z hełmem na ninja pod Jotuna. Kupiliśmy go za 11,5 wona.
Wanna hold me close.
Jak mogliście zobaczyć, dołączyliśmy naszymi głównymi postaciami do gildii i naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni z tej decyzji. Jeśli szukacie ekipy na bossy czy dungeony takie jak Jotun, Meley, albo po prostu nudzi was samotna gra i chcielibyście się pośmiać, pogadać i poznać fajnych ludzi, to serdecznie zapraszamy do kontaktu w grze. Dostaniecie wtedy link do serwera gildyjnego na Discordzie. Codziennie wieczorem można spotkać tam kilka osób do pogadania lub wspólnego porobienia czegoś w grze. Na ten moment wymagania, aby dołączyć do gildii, to wiek co najmniej 16 lat, przynajmniej 75 poziom w grze oraz najważniejsze, posiadanie Discorda. Gildia znajduje się w Królestwie Czerwonym. Tym oto ulepszeniem hełmu kończymy dzisiejszy odcinek. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych filmów, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. A jeżeli ten film Wam się podobał, dajcie o tym znać, zostawiając lajka lub komentarz, gdyż bardzo nas to motywuje. Także żegnam się z Wami, trzymajcie się, cześć!
When we so young, I could never see forever. We go midnight driving down that lane, pretending the whole world was name.
Why do we need the thrill to be happy? Popping pills to feel the love now, won't we? We'll go on, on. Eventually, what goes up must come down. Had so long to go for when you swore your love on the other path. Oh, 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 oh. When the names regret above the stairs, I'm wondering, do you still go there? Oh, oh, oh. When we were so young, I could never see forever. We'd go midnight driving down that lane, pretending the whole world was lame.
I've been counting down the days, counting down the days to get out. I've been looking for a way, looking for a way from this town. And you're too far away, you're too far away to help me now. So I'm counting down the days, counting down the days to get out. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything inside me now. Full speed ahead, far from the end, so I'm full speed ahead. Full speed ahead. Full speed ahead. I've been staring at the sun, staring at the sun in my eyes. I've been keeping on the run, keeping on the run every night. But you're too far away, you're too far away to see the signs. So I'm staring at the sun, staring at the sun till I'm dry. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything inside me now. Full speed ahead, far from the end, so I'm full speed ahead. Full speed ahead. Full speed ahead.
Full speed now. Full speed, got the pedal down. Full speed, full speed now. Yeah. Full speed, full speed now, now. Full speed, got the pedal down. Full speed, full speed now. Yeah.
I will carry you home. I will carry you home. When you got nowhere to go, I need you to know I will carry you home. I will carry you home. I will carry you home. When you got nowhere to go, I need you to know I will carry you home. Carry you home. I will carry you home. I will carry you home. I will carry you home. When you got nowhere to go, I need you to know I will carry you home. Carry you home. I will carry you home. I will carry you home.
I will carry you home. I will carry you home. When you got nowhere to go, I need you to know I will carry you home. Carry you home.
I need you to know I will carry you home. Carry you home.
I will carry you home.
We'll be driving down the state, yeah. Looking around for the next crowd, yeah. Going our own way, trying to find a new route, yeah. We'll be going in circles, trying to find a way, searching for the things we do, yeah. Drop top without a choice, yeah. Hair blown round to the window, singing stupid noise with you. I just wanna get to know ya. I wanna go far to the coast, yeah. I wanna drive fast to the ocean. I wanna know all of you. Growing old like a ghost, yeah. I wanna have kids of my own, yeah. Live a life till it's over, yeah. But until we do, it's sleeping too long.